Totalny hicior, jeżeli chodzi o komplety chłopięce. Naprawdę jest mega. Tutaj mamy taką bomberę porządną z haftowanymi tutaj rzeczami na rękawkach. Mamy też naszywkę na zamek, do tego bluzeczka, do tego spodnie. Cena całego zestawu to jest siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli się nie mylę, tak, siedemdziesiąt dziewięć złotych. Duże rozmiary. sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem oraz rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. Super opłaca się w zestawie. Przechodzę do takiej dokładniejszej prezentacji bombera, proszę zobaczyć, ale jest ekstra. Do tego t-shirt fantastyczny i do tego mamy jeszcze spodnie. No jest wow, jest naprawdę wow. Tutaj na spodniach oczywiście mamy również naszyweczkę, e, kieszonki, guma w pasie, regulacja troczkiem, komplet jest naprawdę przepiękny. Super do szkoły. siedemdziesiąt dziewięć złotych. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt sześć i dopisujemy rozmiar. I drugi super kolor, tutaj mamy czarny w połączeniu z żółtym. Ładny odcień tego żółtego, taki właśnie pod jesień, pod zimę. I to jest takie porządne. Naprawdę będą Panie bardzo zadowolone. I na ten kolor wpisujemy Selmo cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć i dopisujemy rozmiarek.